Jestem opętany początkiem, tym, skąd się wywodzimy, gdzie jest ciemno i czarno, ponieważ czerń jest początkiem wszystkiego. Jeżeli w ogóle cokolwiek możemy zobaczyć, to tylko ciemność.
Jestem opętany początkiem.
Jeżeli w ogóle cokolwiek możemy zobaczyć, to tylko przeszłość.
Tym, skąd wszyscy się wywodzimy.
Rejestrujemy otaczający nas świat
Gdzie jest ciemno i czarno.
promienie światła.
Został
Światło potrzebuje pewnego czasu, żeby dotrzeć do oka obiektu, który oglądamy.
gdyż czerń jest początkiem wszystkiego.
To znaczy, że oglądamy przedmioty w takim stanie, w jakim
Dlaczego mówi to się
To znaczy, że
były w
zmieniło?
oglądamy przedmioty w takim stanie, w jakim były w
momencie, w którym opuściły go rejestrowane przez nas promienie światła.
Wśród wielu ludzi, którzy rozmawiają z moją osobą,
momencie, kiedy opuściły go rejestrowane przez nas promienie światła.
Rzecz jasna, ponieważ światło rozchodzi się z ogromną prędkością, a w życiu codziennym mamy do czynienia z
niezwykle podnowi dzieje. Ale człowiek
Rzecz jasna, ponieważ światło
przedmiotami
tutaj
potrzebuje, rozchodzi się z ogromną prędkością.
położonymi w niewielkiej odległości, czas, jakiego potrzebuje
Że jeśli coś
W życiu
światło, żeby
mówi do siebie głośno,
codziennym mamy do czynienia
dotrzeć do oka, nie jest brany pod
to o takim
z
uwagę.
mówi się, że jest dziwakiem, że bredzi albo że zupełnie zwariował.
przedmiotami położonymi w niewielkiej odległości.
W każdym razie widzimy przedmioty w takim stanie, w jakim były chwilę wcześniej.
Tymczasem dla mnie, niepoznany
Czas, jakiego
To znaczy, że
mnie
potrzebuje światło, żeby dotrzeć do oka, nie
widzimy przeszłość.
myślałem.
jest brany pod uwagę.
Zupełnie się zgadzam z mojego
W każdym razie oglądamy przedmioty w takim stanie, w wcześniej.
Początku zdaje się trochę chwile, nawet później zdarzały się chwile, że milkłem w rozmowie, gdyż przy jakimś określonym ruchu może było
Uwagę.
mnie nawet i zaskoczyłem. Wyobrażałem się przekonać, że to ja
Według zewnętrznego obserwatora, który bada czas posługując się swoim zegarem, statek kosmiczny wpada w czarną dziurę nieskończenie długo.
Nie wiedziałem, tylko jeszcze chwilą Kiedyś to się wydarzy.
W związku z tym los swobodnie spadającego obserwatora po przekroczeniu horyzontu zdarzeń leży poza czasem zewnętrznego obserwatora.
Coś, co już nie zmieni. Jest.
W tym sensie czarne dziury są dziurami w czasie wszechświata.
Nic więcej nie da się powiedzieć.
Nie znaczy to, że wewnątrz czarnej dziury czas przestaje płynąć.
Wszystkiego w miarę było ale
Czas płynie dalej, ale jest to inny czas.
Następnie.
Nie znaczy to, że wewnątrz czarnej dziury czas przestaje płynąć.
Tylko różnicy.
Czas płynie dalej, ale to jest inny czas.
Wziąłem Nie ma tu nic więcej. Czynię to, co mam absolutny.
Niemal idealnego porządku wyłania się stan coraz bardziej nieuporządkowany, a to dowodzi istnienia termodynamicznej strzałki czasu.
Nie dzieje się to nigdy z wyrachowanego przemyślenia, raczej przypadkiem potocznym. Próbujesz błąd, otwierać się na teksty.
Jeszcze widzę nogi, ich bladą, szarzejącą już skórę i żarówkowo-zielony niziołkowaty pokryte czarną, śmierdzącą fosforem maścią. Ale kiedyś coraz bardziej pęczniejące bandaże zasłonią mi widok nóg i być może pewnego dnia zostanie na pryczy tylko gnijące, śmierdzące ciało w gazie i wacie.